Siema, tutaj ja, Oligiusz. Dzisiaj przychodzę do was z wspaniałym odcinkiem, że ja i mój kolega, mój kolega będzie grał na klawiaturze, a ja na myszce. Więc zapowiada się bardzo hardkorowy challenge.
Não vai não.
Trzeba zacząć?
Dobra, dobra, daj, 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 spokojnie, wiem. No dawaj, solo.
Co?
<clears throat> Kiedy mam iść od tego? Do sklepu.
No to spokojnie, no to się zrobi w swoim czasie, ale tak szczerze to Speed Bridge będzie trudny.
Nie no, ja będę spamił.
Dobra. Kurde.
O.
Eee, dobra.
O kurde, trochę za dużo.
Musimy pójść obudować łóżko, musimy pójść obudować łóżko. Nie idealnie, zawsze tyle kupuję.
O kurde, a czemu tak walisz? Chodź normalnie.
<laughs> Po, poskocz, poskocz to to? No <laughs> ty co ty robisz?
O, ale jesteśmy kozakami. <laughs> S?
Czekaj, czekaj, bo tu... O! O, dobra. O kurde!
O kurde!
Mordo!
Dobra, dobra, mam, spokojnie mam. Budujemy się, budujemy się, budujemy się.
Musimy go zaatakować. Nie, nie, nie. A poczekaj. Nie. Gdzie on jest? O, idź do niego, mordo. <laughs>
Szybko biegnij.
Się wracaj się.
Operacja.
No, jak? O!
O kurde.
Czekaj, musimy skoczyć tutaj tam. O kurde. Albo czekaj, fireball, fireball jumpa ja bym zrobił.
No czekaj! Nie, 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 nie.
Dawaj, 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 skaczemy, skaczemy, skaczemy.
Nie, nie, nie.
Czekaj. Hop. Mordo, nie! Zaczekaj! Szybko atakuj go! Krótko z tobą, mordo!
Czemu ma mojego skina?
O kurde.
Czemu ich dwóch tu było?
On się tu... O! Dobra, dobra, szybko, chodź, chodź. Musimy sobie kupić zbroję.
piętnaście! Kupuj zbroję i tego.
Ale my jesteśmy kozakami, na pocenie jesteśmy.
What?
Dobra, doskoczymy, doskoczymy.
O!
Nie krzycz tak, mordo.
Sorry.
Góry. <laughs> Ja tu czuję, że w każdym momencie mogę spaść. O kurde, ale jump. <laughs>
Diamentowa zbroja.
Dobra, to i to. Dobra, musimy pójść jeszcze tutaj. Żelazny miecz. Dobra, git. To.
Ej, jak to wygram, będę się śmiał.
<laughs> Bez kitu, jakbyśmy to wygrali.
Bolafa i brawo.
O nie!
Bully them just for a little bit of rep.
Dobra, i tak go rozwalimy. O fuck.
Why do you bully them just for a little bit of rep?
Robi nam strefkę!
Yeah, but when the rep's gone.
Dobra, szybko. Czekaj. Co ty robisz?
No.
A tyś... Jesteś crazolka. Czekaj.
<laughs>
Daj do przodu, daj do przodu. O kurde, no! O kurde, szybko!
O kurde, o kurde! Dobra, dobra.
Dawaj, S D, E D, E D, zaufaj mi. Nie, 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 musimy tam iść. O kurde!
O, o, o!
Chłop pewnie już nie wie, co my robimy w ogóle. O nie, block hit mu się nie udał. Dobra, strefkę mu walnąłem.
Kurde. A nie, nie healujemy się?
Daj, daj, daj D, daj D, daj D.
A dobra, już wiem, o co ci chodzi.
Dobra, skocz!
O, o kurde, dobra.
My to zdechniemy.
O nie!
Mamy, mamy jeden i pół serca.
Szybko! No i mam pół tego.
On nas po prostu hitnął. Nawet go nie... Dobra, wygramy z nim.
A nie pijesz! I nie, nigdy nie robi. A jak to się robi?
O kurde!
O kurde!
Czekaj, daj.
Co ci dać? Weź, bo ja zaraz padnę! O, do góry, do góry!
No tak. Morda. O morda.
Ale co tak szczerze. Dobra.
Chodź. Podchodź, podchodź. Co ty robisz? Nie naciskaj erki.
Cie, e, czemu?
To alta teraz naciskasz.
No, e, alto.
Dobra, podchodź do niego, podchodź do niego. Dobra. Dobra, dobra, lecimy.
To pewnie wygląda, jakby jedna osoba grała, tylko taka upośledzona troszkę.
<laughs> Taka z wyłączonym monitorem.
No kurde, to, to jest jedno trudniejsze z naszych misji.
Ale my go niszczymy. Szybko, spacja, spacja, spacja. Dobra. Shift, shift.
Dawaj do góry, do góry.
Okej. Kurde.
Ma...
No niestety.
Ale i tak nie ma łóżka.
No, się. Skacz, skacz. Jestem najlepszy. Mhm. No chodź na te żelazo. Co ci się... Żelazo, co ci się stanie, jak nie pójdzie żelazo?
Żelazo. No masz za tobą.
I... A, <laughs> no tak. I musimy pójść zabić chłopa. Tylko niewidkę musimy kupić i czekać, aż on będzie na środku. Chodź po generator. Musimy kupić więcej.
Ej! Tylko my zostaliśmy i tego.
No jakiś chłop. To może, to może się udać.
I złoty.
No chodź.
O kurde, siedemnaście aż mamy.
Ile ty masz lat? Aha, siedemnaście. Czekaj no. Ale rapy. Chodź tu.
Jest!
Ale kombo. Kombo hity, strefka. Dobra, musimy teraz, nie możemy tego zniszczyć, bo jeśli to zniszczymy, no minimalnie słabo będzie. To będę musiał wrzucić odcinek Przegraliśmy Minecraft bedwars grając dwie osoby. Zobaczcie jak. Prosto się stresuje.
Ale riski!
Ja wiem, co ja robię, mordo. Dobra. O nie! Będzie epicka walka.
Szybko, walić nią tego. S?
Dobra, ona jest, ona, ona nie jest trudnym wyzwaniem.
Ona jest łatwa.
<laughs> Jakbym teraz grał sam.
No to byś wygrał. A gdybym ja grał sam?
Co za dziurawy most.
Bo a i tak drugie miejsce.